Hej, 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 cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z The Sims cztery, słuchajcie. Dzisiaj odcinek jest troszeczkę inny, ponieważ połączyłam go z filmem, który pojawił się na moim głównym kanale i jest to film zdrapkowy. Stwierdziłam, że w Simsach jest ogólnie taka słynna loteria, która pojawia się co jakiś czas właśnie w grze i można wysłać los za sto simoleonów i dzięki temu jakby jeden z simów y, ogólnie na całym naszym świecie wygrywa milion simoleonów. I ja chciałam ten eksperyment powtórzyć w życiu realnym, więc zakupiłam pewną ilość zdrapek, jakby to za ile one były, możecie sprawdzić na odcinku, który gdzieś wam się tutaj teraz wyświetli. Po prostu starałam się wygrać jak najwięcej pieniążków, które później przemnożę przez pieniądze w Simoleonach, a następnie wybuduję dom marzeń właśnie dla naszej rodzinki, ponieważ niedługo chciałabym się stąd przeprowadzić i chciałabym już zacząć budować coś zupełnie, zupełnie nowego. Chciałabym stworzyć dom, gdzie będzie około dziewięć pomieszczeń. Wybieramy na przykład pokój mój. Losuję zdrapkę, raczej rodzaj zdrapki, w którą zdrapywałam na poprzednim odcinku właśnie na głównym kanale. Wy już w sumie powinniście wiedzieć, ile ta zdrapka wygrała, a tą kwotę będę mnożyła razy sto simoleonów. Następnie losuję kolor, w którym będę musiała stworzyć ten pokój, a na samym końcu jeszcze będę losowała motyw tak naprawdę umeblowania, jakby cały jakby styl. Będzie ciekawie, zobaczymy, co z tego będzie, więc słuchajcie, póki co, mam nadzieję, że tak mniej więcej wytłumaczyłam Wam, o co mi chodzi. Ehm, może trochę chaotycznie, inaczej przechodzimy do gry i w trakcie ogarniecie, co miałam na myśli. Jak widzicie, w naszej rodzince tutaj jest straszny syf i to, co tu się działo, niedługo się dowiecie, a my teraz stąd uciekamy. E, przenosimy się i zobaczymy sobie, jak... E, zobaczymy sobie, gdzie możemy się przeprowadzić tak naprawdę. Zarządzanie światem. Tak, zapisujemy, przechodzimy do świata. No słuchajcie, ja chciałabym zarobić jak najwięcej pieniędzy ogólnie teraz w Simsach, żeby pozwolić sobie na taki domek. No i kurde, kurde, kurde. Fajnie by było. No ten wydaje się tak z zewnątrz naprawdę w porządku. Ten nie. Dobra, zobaczmy ten najwyżej, jak nam będzie nam pasował. Będziemy kombinować. Wow, ale naprawdę ładnie to wygląda. Zobaczcie, jaka tu jest miejscówka. Kurde. Tu mogą też fajne rzeczy dropić ogólnie. Jaki piękny taras. O, ciekawe, kto będzie miał pokój na samej górze. No, ja bym chciała mieć ten pokój. Ja go zaklepuję. Ja tworzę dzisiaj, dzisiejszy odcinek, więc to jest pokój dla mnie. Nie sądziłam, że wejdę w pierwszy lepszy dom i mi się spodoba, ale serio jest nice. Naprawdę byłam średnio nastawiona, ale okazuje się, że spoko. Ja się trochę obawiam właśnie kuchni i łazienek, ponieważ z tym moim losowaniem styli konkretnych Może być ciężko, bo tu jest tak. Są lodówki z... Mm, mhm, ze studenckiego życia. Tu jest z, z śnieżnej eskapady. No dobra, jest parę tych lodówek, więc myślę, że jak są lodówki, to będą całe pakiety, więc po prostu... Dobra, słuchajcie, przygotowałam sobie karteczki właśnie specjalnie na tylko i wyłącznie na kuchnię, aby tutaj na pewno mieć meble, bo czasami się zdarza, że właśnie ten challenge nie wychodzi, bo nie masz czego tak naprawdę zrobić w tej kuchni, bo no nie ma mebli, więc słuchajcie, przygotowałam sobie te karteczki. Uwaga, ja teraz zamknę oczy i wybiorę jedną z nich po prostu. I będziemy tworzyć kuchnię w... Nie, w motywie studenckim, czyli tak biednie, ale może, może dzięki temu starczy na pieniędzy, dobrze. Tak czy inaczej, motyw studencki. Yy, I teraz słuchajcie, będziemy sprawdzać, która zdrapka, z której zdrapki będziemy czerpać jakby limit pieniążków, więc uwaga, ja losuję kolejną karteczkę, uwaga, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, losuję jakąś. I będzie to, będą to super linie i uwaga, super linie to były, było piętnaście złotych. Więc nice! Naprawdę super! Mamy tysiąc pięćset złotych na to, żeby stworzyć naszą pierwszą kuchnię marzeń. Więc naprawdę zapowiada się ciekawie. Czas start. Ja na pewno sprzedaję wszystko to, co tutaj jest. Ale jakby mniej więcej się zainspiruję tym motywem, który tutaj był. Nie, to jest tak dużo fajnych rzeczy. I ta kuchnia ogólnie jest ładna, ja muszę z nią zmienić na taką brzydką. Boję się. Pff. Nie wiem, co z tego będzie, ale e, jeszcze musimy wylosować kolor. Uwaga. Więc losuję i uwaga. Będzie ta kuchnia w kolorze niebieskim. Świetnie. Świetnie, naprawdę niesamowicie. Ja już nie mogę patrzeć na te lodówki i muszę wybrać tą droższą lodówkę, żeby mieć ją w kolorze niebieskim. I mamy, słuchajcie, zostało nam pięć dyszek tylko. Pięć dyszek to jest naprawdę już mało. Mogę postawić jeszcze jednego takiego kwiatka. W sumie tak naprawdę, o, postawić je pomiędzy tym. No, no to, to jest kuchnia a la nasz nowy dom. Po prostu, jakby nie ma tutaj większej filozofii. Dobrze, w takim razie przechodzimy od razu do salonu. Ja już się boję, bo to może być totalny dramat, jakby nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I ja po prostu będę, słuchajcie, scrollować i w którymś momencie po prostu zatrzymam i to, co się wybierze, to tak na to natrafimy. Więc yy, uwaga, zaczynamy salon i zaczniemy sobie może od, no właśnie, ustalenia motywu, więc uwaga, zamykam oczy, scrolluję, góra, dół, góra, dół, nie wiem, czy jak ja to w ogóle scrolluję, więc uwaga, stop, coś wybrałam i jest to... Są to zjawiska paranormalne! Nice! Naprawdę spoko. Zobaczymy sobie, czy mamy jakieś w ogóle mebelki tutaj w tym motywie.
Są mebelki. Tylko pytanie, jaki będziemy mieć budżet. Dobra, sprawdzamy teraz budżet. Ja zamykam oczy i losuję to jest pośród karteczek. Yy. Dobra. Mam jakąś, mam karteczkę i jest to kasa deluxe. W kasie deluxe mamy pięć dyszek, co oznacza, że mnożymy to razy sto i mamy pięć tysięcy złotych na zrobienie naszego salonu połączonego z jadalnią. Mm, może coś tutaj trochę delikatnie wkroczymy nawet do kuchni. Jeśli nam starczy na wyposażenie kuchni, to może nawet nam się uda, więc okej. I teraz musimy jeszcze tylko sprawdzić, w jakim kolorze będzie ta nasza, ten nasz salon połączony z jadalnią. Wylosowałam karteczkę i będzie to kolor czarny! Fragment będzie nas kosztował sto dwadzieścia. To teraz może ściany. Może tu będzie trochę lepiej, wszystkie. A jest tylko jedna. Jedna jest tylko czarna. Mm, nie jest źle, ale bardzo podoba mi się to, że ten sufit jest taki wysoki. Robi to naprawdę mega fajne wrażenie. No dobra. Przechodzimy w takim razie teraz do pozostałych części domu. Yy, domu. Pokoju. To są wszystkie nasze meble, które możemy wykorzystać, więc na początku usuniemy sobie może ten stół i dywan. Czy mamy jakiś dywan? Mamy dywan taki jakiś duży. I on jest za pięćset. Myślę, że spoko. Postawmy sobie ten dywan, najwyżej go usuniemy. E, przydałby się stół oczywiście. Stół, stół, stół jakiś taki większy jest może. No właśnie jest ten z kulą, a ja bym chciała taki normalny, normalny stół i takiego chyba nie ma. Jest taki tylko... Możemy taką opcję zrobić, chociaż... No to jest ten właśnie magiczny, a ja nie chcę tego magicznego, tylko chcę zwykły. No dobra, to na razie będzie taki po prostu. Innych nie ma, więc dobra, bierzemy krzesła. I one są po sześć dyszek. No nie pasują jakoś idealnie, ale nie jest też jakoś źle. Dobra, teraz możemy wymienić ten kredens. Czy jest coś takiego podobnego, ala jest taki kredens. Uuu, wygląda naprawdę spoko. Jest on w cenie pięćset dwadzieścia pięć. Tu są te dywany. Te dywany będę musiała usunąć niestety. To muszę usunąć. I w tym miejscu mogę postawić albo to, albo to, więc może postawimy taką właśnie skrzynię jako stolik. I to jest za trzysta dwadzieścia pięć. I tutaj w tym miejscu wywalimy sobie to. I możemy postawić ten normalny stolik, też w kolorze czarnym.
No, wykroczyłam, słuchajcie, o dwie dyszki, ale naprawdę jest całkiem nice. O, mogę jeszcze wywalić to w sumie. Nie jest źle. Tak naprawdę sobie dopiero teraz się skapnęłam, że to jest taki niby ala korytarz i dopiero tutaj zaczyna się prawdziwy, prawdziwy salon. Więc, no słuchajcie, w takim razie zrobimy jeszcze salon i myślę, że w tym odcinku na razie skończymy nasze przerabianie przyszłego domu i w ogóle ten challenge, więc on będzie dalej kontynuowany. O, w ogóle tu jest super takie wyjście. Jezu, chciałabym mieszkać w takim prawdziwym domu, a nie tylko w Simsach, ale dobra. Mm, no dobra, w takim razie sprawdzamy, co nam się teraz trafi. Ja usuwam nasz licznik, zaczynamy od teraz, teraz zaczyna się prawdziwy, prawdziwy salon. Ja otwieram nasze pakiety i uwaga, scrolluję, zamykam oczy, nie widzę, co się dzieje, czy ja... O, dobra. Scrolluję się, scrolluję, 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 nic nie widzę i uwaga. Mam kolekcję! No dobra, słuchajcie, w takim razie korzystamy ze wszystkich kolekcji, które mam. Ja akurat mam e, w sumie e, i ten z odkurzaczami, i ten kuchenny, i ten najnowszy, taki właśnie z tymi krzesłami właśnie doradcy królewskiego <laughs> i ogólnie w tym takim fajnym, takim ogrodowym klimacie, więc może coś tutaj z tego zrobimy. Więc e, dobra, ja sobie to wszystko usuwam. Niestety. Póki co losuję zdrapkę ostatnią na dzisiejszy dzień, z której będę korzystać pieniążkowo i będzie to mega pensja. Mega pensjo, powiedz mi, ile zarobiłaś na siebie? Mamy cztery tysiące, więc myślę, że damy radę, damy radę. Czy mamy w ogóle jakieś firanki? To jest, to jest wszystko już full. Koniec. Tutaj już nic z tego nie ma więcej. No dobra, no dobra, no dobra, damy radę. E, w takim razie losujemy kolor jeszcze. Kolor też jest dość ważny, więc uwaga, wybieram jakiś i będzie to w kolorze bordowym. Git. Wygląda to źle. Ja może te firany usunę, bo one na pewno nie będą pasowały tutaj do niczego. Lampę też usunę. <clears throat> O kurde, nawet drzwi mogę zmienić. Dobra, to zmieniam drzwi. Zmieniam drzwi na... Te są chyba najbardziej bordowe za pięć tych. Umg. Dobra. Wracamy do naszego umeblowania. A więc zacznijmy może od dywanu standardowo. I ile? Nie, to ja nie chcę tego dywanu jednak. To ja podziękuję. E, to ja zaczniemy od sobie, słuchajcie, od kanapy. Za sześćset pięćdziesiąt. Może ten duży stolik właśnie, o matko, jest bordowy właśnie. No to będzie bordowy i ten stół jest za dwieście na szczęście.
I słuchajcie, jest trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i tak wygląda nasz salon w naszym przyszłym domu. Dość mrocznie powiedziałabym na razie. Póki co nasz dom wygląda dziwnie. Te dwa pokoje wyszły totalnie mrocznie. Nie spodziewałam się, że tak będzie wyglądał ten dom. Za to kuchnia jest bardzo cute i po studencku. <laughs> Ewidentnie jest po studencku. Ten odcinek już troszeczkę trwa, więc ja w kolejnym, w kolejnych odcinkach postaram się wam jeszcze tak pokazać, tak może na dwa, na trzy odcinki, jak przerabiamy ten dom właśnie w tym challenge'u. A ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia i pa pa!